Żeby klientowi zależało na sprzedawcy, to klient musi czuć, że sprzedawcy zależy na kliencie.
Tak. No właśnie, i teraz jak to zrobić?
No przede wszystkim obrócić model sprzedaży. Czyli nie sprzedawać tak, jak się sprzedawało jeszcze chociażby 10 lat temu, bo ten model sprzedaży powstał w 1927 roku. Od 100 lat praktycznie większość handlowców sprzedaje tak samo. Czyli szybki kontakt z klientem, nawiązanie bardzo szybkiego kontaktu, 2-3 pytania, żeby zbadać jego potrzeby, a następnie przez 10-20 minut opowiadanie o tym, co dla Ciebie mam, w superlatywach, w korzyściach, a przez kolejne 20-30 minut zamykanie sprzedaży kolanem. I ten model już nie działa.
Okej, a jaki teraz działa?
A dzisiaj działa model odwrócony, czyli większość czasu zdecydowaną, bo około 60-70% poświęcamy na to, żeby poznać klienta, poznać jego firmę, zbudować z nim relację. Jak dowiem się, czego on potrzebuje, jakie ma problemy w biznesie i potrzeby, to potem z precyzją lasera daję mu rozwiązanie jego problemów, czyli moja prezentacja trwa 5 minut. A kiedy daję mu z precyzją lasera rozwiązanie, to zamknięcie sprzedaży staje się formalnością. Po prostu go pytam, to co panie Danielu, działamy? On mówi, działamy, bo dostał dokładnie to, co chciał.